Kaszëba to je mądri człowiek. Jak terô patrzimë, Kaszëba to człowiek kùlturë, człowiek wiarë, człowiek kòscoła, człowiek z antenë, z telewizora.
Wierã jednym z tëch mądrzészich je wójt Kòsôkòwa, bò to òn ùdbôł so, żebë tam pòwstało Kaszëbsczé Centrum Òswiatowò-Spòrtowé, szkòła, kòmpleks, wiôlgô rzecz. Tak cos jesz na Kaszëbach nie bëło.
Wszëtkò tam mô bëc. Mô bëc w tim centrum edukacjô, promòcjô Kaszub, spotkania partów kaszëbsczich. Më chcemë także w tim centrum, ażebë zgromadzëc filmòtekã kaszëbską, bibliòtekã kaszëbską.
Tej mòże i nawetka pòtãżné zbiorë naszi Rodny Zemi, jaczé mògą piãkno służëc edukacji, tam prawie mògłobë téż nalezc swój môl i służëc młodszim.
A żebë to bëło na wsze czasë, kòżdi, chtëren bãdze pisôł ò Kaszëbach lub chce zobaczëc historiã naszich tu stron, mógł przëjachac, a dozdrzec w tëch ksążkach, filmach, co to są za, a co to są te Kaszëbë.
Kaszubskie znaczy nowoczesne. Bez wątpienia ta inwestycja to jest jedna z największych, najbardziej nowoczesnych inwestycji, myślę, że w całej Polsce. W kompleksie znajdą się między innymi trzy boiska, część edukacyjna, czyli część gimnazjalna, sala sportowa, basen, między innymi także boiska odkryte, stadion.
Piãkny projekt nama sã jawi i to na krótczi czas, bò 2 lata przed nama, żebë mòżna bëło kształtowac liderów. Lider, to znaczi formator formatorów, żebë òn mógł przekazywac, ten człowiek, to, co më dzysô nazywómë tożsamosc. Kùm jô richtich jem.
To sã pitanié wôrt wiedno so stawiac. Czej sã naléze òdpòwiédz, że je sã Kaszëbą, téż z wëbòru, tej lżi bãdze pòznac, jak wiele to znaczi i jak wiele sã w tim słowie miescy. Nie je to blós kaszëbsczi jãzëk, chòc nen je nôwôżniészi, żlë chòdzy ò rozpòznanié tożsamoscë. Ale w słowie Kaszëba je téż wiele jinszich znanków, w tim gòspòdarnosc.
Gmina Kòsôkòwò je dosc bògatô. Żódnô gmina nie dô w darze kaszëbiznie taczégò prezenta. Më chcemë, to mdze kòsztowało gdzes w grańcach 200 milionów złotëch. Jak më zbierzemë z jinëch stron, z różnëch ministerstw, ùnijnëch dëtków, jak më zbierzemë te 50, 60 milionów, to resztã më dómë sami. Më to zbùdëjemë.
Òdemklë mómë pòdstawówkã, mómë gimnazjum, Mómë liceùm, ale mómë ju ùniwersytet. A kaszëbizna to nie je tilkò projekt, to nie je tilkò kasa, co mòżna bëłobë z Brukselë sobie wëcygnąc, abò jiny mòglëbë na tim zarobic. Ale je to piãkny projekt, co mòże służëc człowiekòwi, bò dzysô wiele z nas mô zabôczoné, kùm më jesmë.
W ti bògati gminie i baro terô etnicznie zróżnicowóny to zapitanié ò aùtoidentifikacjã corôz głosni je czëc, i to òd wiele lat. Kòje 10 lat je tam we wsë Mòstë prowadzonô ùczba regionalnô.
Początkowo nie była to łatwa sprawa, ponieważ dzieci nie mówiły w języku kaszubskim, wręcz czuły wielki opór, aby występować, aby mówić w języku kaszubskim. Pokonaliśmy to i w tej chwili możemy się pochwalić, że ponad 10, czasami do 15% naszych dzieci uczęszcza na lekcje języka kaszubskiego.
Më mómë trzech szkólnëch, chtërny piszą ksążczi do nôùczi jãzëka kaszëbsczégò. Òni napiselë dlô môlëch terô, terô na tëch starszich piszą. Më mómë trzech profesorów Akademii Muzyczny, tu mómë chór kaszëbsczi Mòrzanie.
A co najbardziej cieszy, że języka kaszubskiego uczy się grupa nie tylko tej ludności, która zamieszkuje od lat Kaszuby, ale również dzieci mieszkańców napływowych.
Niedôwno ùkôzałë sã nasze pòdrãczniczi i program naùczaniô kaszëbsczégò jãzëka do klas 1-3. Terô më mómë napisóny pòdrãcznik, ùczbòwnik do czwiôrti klasë i mómë nôdzejã, że niedługò òn mdze wëdóny, zatwierdzony przez ministra.
Są to kartë do robòtë z dzecama, chtërne mają i tekstë, i zarô cwiczënczi do robòtë z nima na zajãcach. Je wicy tekstów kaszëbsczich, na chtërnëch szkólny mòże robic z dzecama i gramatikã, i òdmianë, i nowé słowa.
A wej leno jidze naùczëc sã pò kaszëbskù, nawetka jak sã przódë ni miało z tim jãzëka do ùczinkù. Tak jak je to w przëtrôfkù szkólnë z Rëmi, chtërna pòchôdô z Kwidzyna, ale wiérno òbzérô nasz program.
Jô przëcygnãła tuwò do Rëmi w 2002 rokù, bò tak pò prôwdze to jô jem z Pòwisla, z Kwidzyna, a kaszëbsczégò naùcza sã, bò Ùzdrza w telewizji, w Rodnô Zemia. I tak to mie sã baro widza, że lëdze tuwò gôdają taczim jãzëkã, chtërny nie je znóny. Më wszëtcë mieszkómë w Pòlsce, a tuwò je cos jinégò. I dlôte jô mia taką ùdbã, żebë naùczëc sã tegò jãzëka. I zapisa sã na kùrsë, chtërne bëłë òrganizowóné przez Akademiã Sztôłceniô Warkòwégò w Gduńskù. Kùrsë dérowałë przez rok i tedë jô dobëła drëdżi, trzecy môl na diktandze kaszëbsczim. A kaszëbsczégò zaczã ùczëc terô w lëstopadnikù i w rujanie łońsczégò rokù.
I to w dwùch szkòłach. Òbie mają za patronów wiôldżich Kaszëbów. Rëmskô jedynka mô Józefa Wëbicczégò. Tam ju 10 lat temù bëłë pierszé dzejania kòle kaszëbiznë, chtërne ùpadłë.
Natomiast teraz, jak mają możliwość nauczania na oceny, jest to już poważny przedmiot, poważnie traktowany, do średniej ocen wliczany. Mamy co prawda skromną grupę, 10 uczniów. No i muszę się pochwalić, że siedmioro z nich ma ocenę bardzo dobrą na półrocze i jedna celująca.
To je dopiérze pòczątk, ale wierã wnet bãdze wicy ùczniów, bò jedny sã ju pitelë, czë mògą sã zapisac, a ti, co chòdzą, są z tegò rôd. Tak przënômni gôdają w rëmsczi szóstce, chtërny patronëje Aleksander Majkòwsczi.
Bardzo interesuje mnie ten język, ponieważ mogę po kaszubsku porozmawiać z innymi koleżankami, kolegami.
Moja babcia jest Kaszubką i mama. No i z babcią czasami też rozmawiam po kaszubsku. No i to się przydaje w życiu.
Uczyliśmy się historii Kaszub, poznawaliśmy, jak się wymawia różne litery kaszubskie, czytaliśmy różne wiersze.
W moim domu dość, no prawie wszyscy umieją mówić po kaszubsku. Poznajemy litery kaszubskie. Nawet mój tata bardzo chciał, żebym się uczyła, bo sam nie umie. No i często uczę go w domu.
Mòżna naùczëc sã gadac i pisac pò kaszëbskù, jeżlë sã chce, jeżlë mô sã taką ùdbã, żebë to robic, i wié sã jak. Na mòjim przikładze to bëło téż tak, że jô ùczã wiele lat anielsczégò. Mòże to dlô mie bëło tak łatwi naùczëc sã tegò jãzëka, bò jô wiém, jak ùczëc sã jãzëka cëzégò, bò to dlô mie je jãzëk cëzy.
<laughs> Realizując bardzo ambitne zamierzenia i program tego języka, wychodzimy naprzeciw oczekiwaniom rodziców. Motywem Dla którego chcieliby, aby ich dziecko uczyło się i poznawało język kaszubski, jest na przykład troska o to, aby poznały w jakiś sposób język i region, do którego się sprowadzili w ostatnim czasie. Również jest w szkole wiele rodzin, które w domu, zwłaszcza dziadkowie, mówią jeszcze w języku kaszubskim.
Wszãdze na zôchòdze mòwã, tã Muttersprache bardzo achtną, a ù nas òna bëła niszczonô. Trochã zawinilë naszi kaszëbsczi szkólny, chtërny téż sã ùrodzëlë na Kaszëbach, a baro kérelë, jak dzecë pò kaszëbskù na przerwie gôdelë. A terô to je baro cãżkò, drãgò naprawic. Ale jô mëszlã, że terô ti nowi szkólny, co sã naùczëlë, ti doch bãdą to trzimelë sã ti naszi tradicji i nie zabëcym ò tim.
Sã gromnicznik i rzekł: Czejbë nié jô, tej lëdze bë wcale nie wiedzelë, co to je zëma.
Na mòzëce sylwestrowi zeszło sã 12 bracynów. Bëlë to Zelnik, Sernik, Rujan, Lëstopadnik i Głodnik. Òni sã